Widzowie, dzisiaj gramy w Brawl Starsa, chyba już odcinek trzeci nawet. Dobra, i pokażę wam, widzowie, że mam nowego zadymiarza, czyli Chucka. I jakie my tu mamy misję? 30 bitw wygrać musimy. A, i ogłaszam wam, widzowie, że jest mój klub, klub z widzami. Czyli opis jest taki: klub dla moich widzów i sigmy, które dały mi suba. To nazywa się Klub z Widzami, jest taki kaktusik. I dołączajcie. Naprawdę, dołączajcie, proszę. Dobra, my zaczynamy. Bierzemy, nie wiem, w sumie z tercetem. Dobra, bierzemy z tercetem. Mamy, zaraz widzowie, no jest z tercetem. Zaraz się zacznie. 5, 5 na 12, 6 na 12 i 12 na 12. Dobra. Dobra, zobaczymy.
Back on track!
Dobra. Dobra, na początek cubesa sobie zbieramy. Ja zawsze robię sobie taką drogę z tych pałeczek, czy z czegoś tam. I tak. I tak będziemy jechać. Uuu.
Destination Pain!
I tak, tu stawiamy kolejną. I tak będziemy szybko jechać. Jej. Oj, mamy trochę słabo. Lepiej nie kombinuję przy tym Kenji. Nie udało się. Bitwa przegrana, ale ile pucharków? O, 4, dobra, może być. Dobra. Weźmiemy, bo tak lepszego zadymiarza, bo Chuck się trochę nie nadaje tak na starcie z tercetem. Serdzia może. O, no Serdzia. Dobra. Zobaczymy, jaki składzik. A, też dostałem w ogóle Serdzia. Zdobyłem na niego. Może być. O, jajko Pam tam było. W sumie to ja mam taki jeden bezsensowny gadżet, o taki. Który jakby przyspiesza tempo Serge'a. I trochę mi się nie podoba ten gadżet. Zwykły gadżet. O, to jest fajne to. Ten spray mi się podoba. Ale nawet w sumie nie wiem, skąd go mam. Nigdy go nie widziałem. O.
O nie, tu już trzeba spadać. Nie, spadamy. Nie, uciekam.
To protect and serve.
Teraz im dam popalić o moim ultem. Dobra, zaraz na nich skaczemy, dobra? Widzowie, zaraz będzie dobra akcja. Patrzcie to, widzowie, co to było dosłownie. Widzieliście to dosłownie, widzowie? No i wygrana, zabiłem. Świetnie. 9 pucharków zdobytych. I my lecimy dalej. Zobaczcie, widzowie, mogę sobie to najdroższe kupić. Czyli wiecie to, najdroższą paczkę. O, mogę Gale grać, dobra. Dobra, co tu jeszcze? O, Tarą. No, jeszcze. Tikiem. Trochę słabo. O, co to jest? Przebranie do bóla. Przebranie do bóla normalnie. I teraz zdobyłem? Zdobyłem. Normalnie mam takie do bóla przybranie. Ja bym najbardziej chciał w sumie tą Nitę, bo jest jakby, nie wiem, tak z Hypera czy coś tam. A ile mam w ogóle? 15 gemów mam. Dobra, lecimy dalej. <coughs> Dobra, zobaczymy, jaki składzik będzie, bo w sumie czasami może być taki mocny, czasami nie. Ej, tam. Ej, czy ja dosłownie przed chwilą widziałem napis w Brawl Starsie na Netflix? To było tam te wydarzenie i tam na górze normalnie tylko pisało Netflix. Pierwszy raz to widzę. Dobra, zrobimy sobie trochę lepsze przyspieszenie. Dzięki. Dzięki, Ziggy, za kilka. Nie no, my ich pokonamy. 5 cubów na 2 to jest ja. No jak ta case jest taka... Jak ta case jest mocna, a ten Karl słaby. Miał więcej cubów, ale Karl jakiś słaby. Oni zaraz się już uczepili. Ten też ma 5. Kurczę, jeszcze nikogo prawie nie trafiłem. Nie mogę nikogo trafić. O, teraz Meg dostanie. Ej, mi się wydaje, że Meg ma dalszy Ej, na święta normalnie. A widzowie, w ogóle powiem wam, że się zbliżają święta. Już niedługo jest chyba 14 czy 15 listopada.
Już niedługo. To znaczy ileś tam dni. Teraz nie jestem teraz od grania Brawla, a nie od matmy. Dzisiaj się uczyłem matmy, bo kolejny sprawdzianik do szkoły. A to wam wyskoczy zaraz. No i bez sensu to było to skok. Po co on tu wchodzi? No dobra, niech się HP odrobi. Oni niech się biją. Ten sobie poczeka. No to jest dla nich niebezpiecznie normalnie. Nie zostaw go. Super Surge. My to przegramy, my to przegramy. Pewnie 4 pucharki. Nie, 3, dobra. 200 punktów zdobyliśmy, czyli 200 XP. O, mamy już kolejny ten poziom, czyli to. Dobra, rzadki, słabo. I my teraz sobie zagramy innym zadymiarzem. Kim by tu zagrać? Nie wiem, wezmę sobie... O, Tranka, on jest dobry, nawet ulepszę. Dobra, Trank będzie za mocny na starcie. Zobaczymy. Ale Trank jest w ogóle fajnym zadymiarzem. On tyle zadaje. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Mam nadzieję, że my nie będziemy najsłabsi. Ale z Trankiem w sumie nie. O, Mandy już strzela. Ej, w ogóle widzowie, odkryłem, że jak tak od razu strzały idą od Mandy, ona idzie prosto, to znaczy, że to bot gra. 6 cubów. Nie wytrzymam. No i dobra, 8 cubów. Jak najwięcej poprosiłbym. No i 10 cubów, fajnie. Teraz komuś zaskoczenia wyskoczymy. Ale mało zadaje. Mogę sobie tak stać i ona będzie mi bić. Lepiej teraz do nich nie idę. Spike już zabił. Lecimy na nich. Fajnie, to bitwa była, ta bitwa mega była. Dobra. A i piszcie w komentarzach, jakie macie nazwy w Brawl Starsie. Ok? I napiszcie w ogóle też w komentarzu, że do tego momentu doszliście. A my dalej.
Bitwa, ładuj się. Ile tam cubów jest? Ja jestem w siódmym niebie. A, w ogóle mam Instagrama, widzowie. Nie wiem, czy mówiłem. Oto. Uciekamy. Nie przeżyjemy na bank tego. Ale łatwo ich zabiliśmy. Tak, El Primo, dobrze. Oto. Co za skubaniec? Ej, tego to się nie spodziewałem. Ulta zmarnowałem przez tego głupka. Ej, dobra. Nie, no to było bez sensu. Po prostu bez sensu. Ej, tam są dwa cuby w tym smrodzie. Dawaj, dawaj, nie bój się, El Primo. No. I tak już bym nie dał rady. Dobra, sam, znaczy, no jak on miał? Te zadymiarz aż, no, żeby sobie tam siedział w miejscu, ja bym wolał, żeby nic mu się nie stało. Ale on ma chyba z każdej drużyny najwięcej cubów, dobra. Idź się z nimi bić. Nie uciekaj. Dobra, pokonamy ich na luzie. Ej, nie, spadam, spadam. Czy ja na hita? Znaczy nie na hita, ale... To też by nie, to też dobra akcja nie była. Ej, ten Primo nawet jest dobry. Dajcie radę. No i nie dali. Dobra. No dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądajcie, dajcie suba i lajka i lecimy dalej. Oczywiście to będzie na kanale Mati B61913 Podłoga Games. No to dobra, pa widzowie.